Osoby samotne oraz ubogie z Katowic i okolic po raz kolejny mogą uzyskać wsparcie w wigilijną noc. Fundacja Wolne Miejsce, Metropolia G Z M oraz Miasto Katowice przygotuje oraz dostarczy dla nich świąteczne potrawy.
Ten rok specyficzny, tak jak powiedziałem, stąd ten pomysł na to, aby podobnie jak to było na wiosnę przy okazji śniadania wielkanocnego, dowieźć jedzenie do tych wszystkich osób, które są samotne, do tych wszystkich osób, które są uboższe, których nie stać na, na, na to, żeby samemu stworzyć właśnie tę magię święta Bożego Narodzenia.
Zadowolenia z akcji Wigilia dla Samotnych nie kryje Kazimierz Karolczak, przewodniczący zarządu Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii.
Cieszę, że inicjatywa Fundacji Wolne Miejsce, która powstała w Katowicach, promieniuje na całą metropolię. To jest ten przykład metropolitalnej współpracy. czternaście miast Śląska i Zagłębia będzie razem realizować ten projekt, by dostarczyć jedzenie potrzebującym. Również sama metropolia angażuje się w wynajęcie sprzętu, w dostarczenie samochodów, które rozwiozą pożywienie. Również urzędnicy metropolii zgłosili się na wolontariuszy. Tak więc tego typu działania, no to mam nadzieję, są w naszym D N A naszych miast.
Ilość posiłków jest dowolna i będzie dopasowana do liczby domowników w danym gospodarstwie domowym.
Wolontariusze, w co wierzę wraz z panem prezydentem, który wraz z nami rozwoził na Wielkanoc również te wszystkie pakiety do osób potrzebujących, e, dojedziemy, dojedziemy na to wolne miejsce. Dawniej zapraszaliśmy na wolne miejsce, teraz nasi ludzie, nasi wolontariusze, my staniemy się gośćmi wigilijnymi e, u mieszkańców metropolii, którzy będą nas od tego oczekiwać.
Dla wszystkich chętnych osób przygotowano dwa numery telefonów, pod którymi można zgłaszać swoją chęć udziału w akcji Wigilia dla Samotnych. Jeden z nich to trzydzieści dwa siedemdziesiąt dwa trzydzieści dwa osiemset dwadzieścia osiem, a drugi trzydzieści dwa siedemdziesiąt dwa trzydzieści dwa sześćset trzydzieści sześć.